Witajcie w poradniku, w którym pokażę Wam, jak skonfigurować router TP-Link model TDW8970 pod usługę Neostrady Orange. Aby to zrobić, uruchom swoją przeglądarkę i w polu adresu wpisz. Jako użytkownik wpisz admin i jako hasło też wpisz admin. Kliknij login. Poczekaj na wyświetlenie się strony konfiguracyjnej routera. Aby skonfigurować router, w tym menu tutaj kliknij Quick Setup. W pierwszym oknie kreatora konfiguracji Quick Setup Start kliknij Next. W następnym kroku, czyli Quick Setup DSL, jako VPI wpisz 0, a jako VCI wpisz 35. Kliknij Next. W kolejnym kroku Quick Setup ADSL Connection Type jako połączenie wybierz PP3P OA Require a username and password over ATM. Kliknij Next. W kolejnym kroku Quick Setup 3POA jako nazwę użytkownika wpisz swoją nazwę użytkownika, taką jaką otrzymałeś po rejestracji usługi Neostrada Orange, @Neostrada. Broń Boże, nie wpisuj mojej nazwy użytkownika, tylko wpisz swoją nazwę użytkownika Neostrady, czyli nazwa użytkownika @neostrada.pl. W polu password wpisz swoje hasło, jakie otrzymałeś po rejestracji usługi Neostrada Orange. W polu Confirm Password potwierdź wcześniej wpisane hasło. Pamiętaj, aby dobrze wpisać hasło. Po poprawnym wpisaniu hasła i jego potwierdzeniu kliknij Next. Jeżeli chcesz używać sieci Wi-Fi, bo ten router obsługuje sieć Wi-Fi do prędkości 300 megabita na sekundę w zakresie 2,4 GHz, to w polu Wireless Network Name wpisz swoją nazwę sieci lub zostaw domyślną taką, jaką podaje konfigurator. Broń Boże, nie wpisuj mojej nazwy. Jako region wybierz Poland, Channel zostaw domyślnie auto, jako modę wybierz 11N only. Jeżeli chcesz, aby Twoja sieć Wi-Fi była zabezpieczona, to zostaw zaznaczenie przy polu przy WPA 2 WPA PSK na WPA 2 PSK Recommended. Jako hasło wpisz swoje hasło, które będzie chroniło Twoją sieć Wi-Fi. Broń Boże, nie wpisuj mojego hasła do sieci Wi-Fi. Kliknij, jeżeli wszystko już uzupełniłeś, kliknij Next.
W kroku Quick Setup Confirm sprawdź, czy poprawnie wypełnione zostały wszystkie poprzednie pola, czyli DSL PVC 0 na 35, Connection Type 3POA, Username nazwa użytkownika @neostrada.pl, hasło, sieć Wi-Fi Enabled, nazwa sieci, czyli Wireless Network Name, tzw. SSID, jako region Poland, Channel Auto, Mode 11N Only, Security WPA PSK na WPA2 PSK i Wireless to jest hasło do sieci. Powtarzam, nie przepisuj przy nazwie sieci i przy nazwie użytkownika, przy nazwie użytkownika Neostrady, broń Boże, nie przepisuj mojej nazwy użytkownika, jak również mojej nazwy sieci Wi-Fi oraz mojego hasła do sieci Wi-Fi. Jako nazwę użytkownika Wi-Fi pamiętaj, by wpisać swoją nazwę użytkownika Neostrady, taką jaką otrzymałeś po rejestracji usługi Neostrada Orange. Jako nazwę sieci Wi-Fi wpisz swoją nazwę sieci Wi-Fi, a jako hasło do Wi-Fi wpisz swoje hasło. Jeżeli wszystko się zgadza, jest wpisane poprawnie, kliknij na przycisk Save. Teraz poczekaj na ukończenie testu sprawdzenia stanu połączenia. Jeżeli Setup Status wszystkie pola, czyli Operation Mode Configuring, WAN Connection Releasing, WAN Connection Configuring, Gateway and DNS Configuring oraz Wi-Fi Configuring masz popisane jako Success, oznacza to, że Twój router połączył się do internetu, o czym świadczy zapalenie się na zielono diody internet na routerze. Jeżeli wszystko jest poprawnie, wszystko jest dobrze, kliknij po prostu Finish. Na koniec sprawdźmy, czy router połączył się do internetu. Po prostu w przeglądarce internetowej uruchom nową kartę i wpisz dowolny adres, na przykład www.onet.pl. Jeżeli strona się wyświetla, to znaczy, że router działa i łączy się z internetem. W ten prosty sposób pokazałem Ci, pokazałem, nie pokazałem Ci, tylko pokazałem, jak skonfigurować router TP-Link model TDW 8970 pod usługę Neostrady Orange.